Ten podły jebany glut Spysiński.
Moja mama jest moją przyjaciółką. Nie wątpię, Najka. Nie wątpię. Jakbym miał... Jakby ktoś gadał tak, jakbym był takim wykrętem i gadał takie same głupoty jak inna osoba, ewentualnie jak druga osoba gadałaby takie same głupoty jak ja, to tu musiały być przyjaźnie. Aż strach, nie, nawet nie chcę tego włączyć, bo się tylko wkurzę. Moi drodzy, natomiast zacznijmy tego live'a od czegoś lekkiego. Ha, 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 Najka. Taki żarcik oczywiście. Ja znam tradycję wysyłania 500 euro co 30 minut. Też znam tą tradycję. Oczywiście, no co, no. Znaczy, tą tradycję możemy zmienić na 100 euro, no wiadomo, inflacja i tak dalej. Spontaniczny wyjazd, gorszy czas i duchy zmarłych. Moi drodzy, no to będzie może creepy dzisiaj. Może dzisiaj będzie creepy. Znaczy inaczej, mamy Elegawin i mamy Najkę. Na pewno będzie creepy, to pierwsze. Natomiast po drugie, no może się chociaż troszeczkę pośmiejemy. Miejmy nadzieję, że Najka nie zepsuje nam jeszcze bardziej humoru, szczególnie, że z tego co pisze, część z was ten humor ma po prostu dosyć kiepski.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Najka. Słuchajcie, dzisiaj taki spontaniczny vlog. Miałam do Was nagrać jakieś takie dużo lepsze filmy, ale powiem szczerze, tak, u mnie w życiu prywatnym tak dużo dzieje się niezbyt dobrych rzeczy i jestem tym wszystkim dosłownie, nazwijmy to wprost, przytłoczona. Natomiast wiecie, ja teraz poszłam sobie na spacer, tak z moim psem i nagle dochodzę do wniosku, że taka
O, o. Ja nagle dochodzę do wniosku, za każdym razem jak tylko słucham vlogerów albo słucham ludzi, którzy pokazują swoje życie, to zawsze dochodzę do takiego wniosku, ja pierdzielę, ale to jest zajebiste. To znaczy ogólnie jak się robi taki content ze swojego życia, no to trzeba dużo w życiu robić, więc to też jest... Więc to też tak, bo chciałem powiedzieć, że to jest mega łatwe, no ale z drugiej strony nie może być nudno, bo wtedy będziesz szusz, nie? A szusz nagrywa takie filmy, że po prostu gada do kamery i narzeka na wszystkich. Ale jak chcesz coś robić ciekawego, no to musisz mieć ciekawe życie, a jak nie masz ciekawego życia, no to musisz robić wszystko, żeby pokazać, że masz to ciekawe życie. Natomiast jeśli chodzi o montowanie takich filmów, to zazdroszczę takim ludziom. Dlaczego? Ponieważ oni tylko montują, to znaczy klikają jakieś tam sceny, czasem dodadzą muzykę i jest koniec. A jak ja montuję film? O Jezu. O Jezu Przenajświętszy. Chciałem być montażystą takich osób. Czemu zawsze przy niej głośność jest minus 1000? Ponieważ to jest vlog. Jak ona nagrywa vlog, albo jak chce udawać normalną, no to wtedy ona, wiesz, mówi właśnie w taki sposób, żeby, wiesz, żeby nikt, a na pewno, aby jej nie posądził o to, że coś jest z nią nie tak. Natomiast w momencie, gdy zaczyna mówić o na przykład ludziach, którzy współżyją, no to wiadomo, że wtedy będzie się oczywiście odpalać, wtedy takie osoby mają najgorszy grzech i powinni spłonąć w piekle.
Ja pierdolę. Ludzie, wszystko ma swoje granice.
Tak to wygląda.
jedna starsza pani, taka po 60, zaprosiła
Boże jedyny, siema Mati, pozdrowisz kudłatego, wywalili mnie dzisiaj z roboty, jestem w dupie finansowej. Jakub Knioła. To się dzisiaj dzieje? Co w ogóle za dzień dzisiaj? Wtorek. Nie jest to poniedziałek, jest wtorek, a tyle z was pisze, że naprawdę ten wtorek jest aż tak straszny.
Przykro mi. Oczywiście no serdecznie cię pozdrawiam i co? No i do wszystkiego dobrego ci życzę, kudłaty.
Nie do siebie, do Szczecina. No i wiecie co?
Co?
Mówię, nie, kicham to, nie? Na co poszłam teraz na ten spacer i tak nagle wprost, a dobra, może jednak pojadę. I słuchajcie, weszłam na Intercity, żeby zakupić bilet.
O czym ona mówi?
Kupiłam bilet. No i kupiłam bilet taki, który no, tylko taki został, mianowicie bez gwarancji miejsca. I wiecie, w sumie mam wyjazd o 22:50, jest godzina 20:40. Ja nie jestem w ogóle spakowana ani nic. Jadę do Katowic, a później z Katowic będę się przesiadać na pociąg do Szczecina. No i nie ma
Kto to jest? No nieważne. Co tam, Mati? Jakub Michalski, witam cię bardzo serdecznie. No dobrze, czekam ciągle na zdjęcie siura, którego mi jeszcze nie wysłałeś, byku.
w ogóle tam gwarancji miejsca. Czyli tak naprawdę nie wiadomo, czy ja będę stać, czy siedzieć, no bo wszystkie jakby zostały
Aż wstyd powiedzieć, że mój wtorek jest cudny. No to właśnie napiszcie, jak macie coś dobrego do przekazania, co wam się dzisiaj fajnego zdarzyło, no to też piszcie, żeby nie było tak, że wtorek jakiś pechowy dzisiaj.
wykupione i ja na ostatni dricker, czyli ostatni na koniec, jakby zaraz przed końcem czasu kupuję bilet, to tak skrajnie nieodpowiedzialnie powiem, że 10 godzin będę jechać
Omniprezent. No, jest lepiej.
i no bo to nie są, wiecie, koleje śląskie, że
Ta Harley Quinn to nawet nie jest ona.
tam z góry jest jakby tak, że jak kto pierwszy, ten lepszy, nie? Bo w Intercity jest tak, że musicie sobie zarezerwować miejsce, no bo inaczej sobie nie usiądziecie, a w kolejach śląskich to wiecie, tu się zwolni miejsce, to siadacie i w ogóle. Także mam nadzieję, że też właśnie tak to będzie, bo pamiętam kiedyś, jak wracałam z siostrą z Warszawy do
Tu węgiel, tam węgiel. Taki żarcik oczywiście z tym węglem i ze Śląskiem. Mam kolegę Kilosa 53 i zawsze sobie tak żartujemy, że węgiel, że Śląsk, także to taki tylko inside joke tego kanału. Spokojnie, proszę mnie nie kamienować. Proszę mnie nie kamienować również węglem. <laughs> Haha.
Rybnika, to mieliśmy też napisane właśnie na bilecie, że brak gwarancji miejsca do siedzenia.
Przepraszam.
A
Ta, mamo, mogę Harley Quinn? Mamy Harley Quinn w domu. Harley Quinn w domu.
później okazało się, że po prostu z Warszawy do Rybnika jechaliśmy cały czas, nikt do nas nie przyszedł, nikt nas nie chciał tego miejsca, na którym siedzieliśmy, po prostu cały czas siedzieliśmy. Bardzo to było nietypowe, bardzo fajne, mam nadzieję, że teraz też tak będzie, no bo wiecie, teraz to jednak nie są
To jest przyspieszone? Tak, jest to przyspieszone, ponieważ na nieprzyspieszonym ona bardzo... Ona inaczej, jak na razie minęły 2 minuty i ona przez te 2 minuty powiedziała po prostu to, że kupiła sobie bilet do Szczecina i do tego Szczecina jedzie.
3 godziny czy 4, tylko teraz to jest jednak 10 godzin jazdy. Zobaczymy, jak tam będzie i w ogóle mam nadzieję, że mi się spodoba, bo ja tą panią ostatni raz widziałam w wieku 16 lat, także troszkę tego minęło.
Widzicie? 1,25 musi lecieć.
W ogóle co mi to tu wisi? Aha, z książki Szlajfka. <laughs> Z tego, wiecie, taka
Szlajfka?
din, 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 no,
Aha, taka tindirindin. Okej, to już wiem, co to jest.
słuchajcie, a tak to ja wam powiem dużo innych rzeczy w moim
Dam to 100 zł testa na testa, a zwrócisz na konto. Wiesz co, daj na testa, ale Czy zwrócę na konto, to jest również dobry test. Wiesz, także to trzeba...
Dużo innych rzeczy w moim życiu się dzieje, także proszę Was też o modlitwę, o siłę dla mnie i dla takiej pewnej osoby, tak
No jak ja powiem ci tak, jakbym był wierzący, to bym się pomodlił. Ale powiem wam, że w ogóle to jest bardzo miłe. Nawet dla osoby niewierzącej, tak jak ja, modlitwa w mojej intencji jest rzeczą miłą. Na przykład jak Iza była w szpitalu i jej zdrówko było kiepskie. Ja w tym szpitalu tak naprawdę z nią spędziłem 2 tygodnie. To mój serdeczny przyjaciel Oluś Łączka, czyli a.k.a. Brudna Małpa, mówił mi normalnie, że zdrowaśki za nią odmawia i był na mszę, poszedł z kumplami i też w intencji tej mojej Izabelki się modlili. Także nawet dla osoby niewierzącej coś takiego jest bardzo miłe. I najjjka prosto z mojego niewierzącego serduszka, gdybym był wierzącą osobą, to również bym się pomodlił, natomiast nie mogę tego zrobić, ponieważ no cóż to by była za modlitwa w momencie, gdy nie wierzę, prawda?
żebyśmy się potrafili jakby dogadać, no bo to jednak mi jest bardzo bliska osoba, a wyszły z tego jakieś komplikacje, to już mniejsza o to, bo ja wiem, że ludzie i tak w komentarzach snują teorie. Na przykład ostatnio, wiecie, też tak sobie z chłopakiem porozmawialiśmy, że chyba na razie nie będziemy siebie publicznie pokazywać nigdzie, a ludzie w komentarzach, no ty już z nim nie jesteś, no już nie jesteście razem. Ja wam powiem, ja nawet live'ów nie robię, bo ludzie ciągle tylko pytają o to samo i jakby, wiecie, to jest fajne i tak dalej, fajnie, bo mogę z tymi ludźmi pogadać, otworzyć się przed nimi, ale jak są ciągle tylko te same pytania,
Bo mimo tego, że nie wierzysz, że to zadziała, to jednak widzisz, że ktoś robi coś, żeby było lepiej. Dokładnie, dokładnie tak. To jest zawsze, wiesz, zawsze takie staranie, ewentualnie próby tego, że wiesz, jakby samo zainteresowanie i chęć jest rzeczą, którą, wiesz, nie wszyscy okazują, nie?
no to się później tego wszystkiego odechciewa. W ogóle ostatnio z wydawnictwa Fronda dostałam taką wspaniałą książkę, czy to o relacji damsko-męskiej, czy to właśnie
O, to dużo pewnie grzechów tam. Kurde, duchy zmarłych, tego jestem najbardziej ciekaw.
o duszach, które tutaj właśnie pokutują na ziemi.
Ja całkiem poważnie na tą niedzielę w mojej parafii zamówiłem mszę za twoją żonkę, by wróciła do zdrowia. Boże jedyny, jesteście niesamowici.
I pewnie kojarzycie, jak właśnie ja Wam kiedyś zrobiłam filmik o tym, jak moja babcia widziała te dusze zmarłych.
Paula Love, elegancko.
I ja Wam powiem, naprawdę książka jest na takim pięknym, cudownym poziomie, wysokim.
O!
Jest tam wszystko szczegółami opisane, jakieś takie dowody na to wszystko, na to, jak nam święci też pomagają, czy to inne dusze. No to jest coś naprawdę wspaniałego. Ja Wam powiem, mam nadzieję, że za niedługo, jak już właśnie wrócę stamtąd,
Wy wierzycie w duchy? W życie pozagrobowe? Że na przykład są jakieś zjawy, duchy, zmory nieczyste, które mogą was i nas tutaj straszyć?
to że zrobię właśnie dla Was taki jakiś filmik.
Koziołek, witam serdecznie.
No powinna właśnie z tego Szczecina wrócić, nie wiem, czy w sobotę, czy w niedzielę, jeszcze muszę to jakby ustalić. Natomiast powiem Wam szczerze, że nie jestem w ogóle spakowana i w ogóle inna kwestia, kończy mi się w ogóle urlop, a ja mam wrażenie, że jedyne, gdzie
Oczywiście, że wierzę. Nope, nie. Asia Wicher, pozdrawiam serdecznie, dziękuję.
na tym urlopie teraz byłam, no to byłam właśnie w Szczyrku właśnie ze swoim chłopakiem, ale to nie było teraz w tą niedzielę, tylko to było jeszcze tydzień temu i byliśmy tam w sumie na 2
Ja w szatana wierzę. Jest taki jeden Spysiński, no wiadomo. Ja wierzę, że Jezus zmieniał wodę w wino. A ja na przykład ostatnio widziałem dosyć zabawnego mema a propos Jezusa. Mem. To mogę powiedzieć, czy nie mogę, bo zaraz... O, słuchajcie. Jezus zmarł za wasze grzechy.
Okej. Jest tutaj po angielsku, więc tłumaczę. Jezus zmarł za wasze grzechy. Okej, ale on tak naprawdę nie umarł, tak prawda? Więc co on dokładnie poświęcił? Jezus odpuścił weekend, gave up his weekend, odpuścił weekend za wasze grzechy. No właśnie, więc to nie jest tak, że Jezus zmarł za grzechy, tylko no to po prostu w weekend go nie było i to zrobił za wasze grzechy. Bo tak naprawdę nie zmarł. No właśnie umarł, a nie, że nie umarł. Zmarł, ale nie zmarł. Zmartwychwstał, czyli nie zmarł ostatecznie. Żył, przeżył. Nie umarł, ale jednak cofnęło się umarcie, więc przeżył za wasze grzechy. Śmierć umarta. I to jest idealnie podsumowanie tego mema.
I bardzo fajny mieli taki hotel, osobne łóżka i w ogóle.
Umarł, ale przeżył, tak.
A i powiem wam szczerze, za 120 zapłaciłam od osoby i naprawdę,
<laughs> Umarł, się zrespił.
naprawdę rewelacja. Jeszcze śniadanie było wliczone w cenę, więc no po prostu idealnie. I powiem wam szczerze, że przydałby mi się znowu taki wyjazd właśnie z moim chłopakiem, tak żebyśmy pobyli sam na sam, bo ja zauważyłam, że wtedy tak najlepiej spędzamy czas, najlepiej ze sobą wtedy się dogadujemy, rozmawiamy i to jest naprawdę coś wspaniałego.
Daj mu trochę kredytów.
Ja mam nadzieję, że jak wy tutaj macie takie drugie połówki,
Zabili go i uciekł, dokładnie.
to że też z nimi nie, że cały czas przebywacie tylko wśród innych i tak dalej, i na przykład, nie wiem, w jakiejś restauracji czy gdziekolwiek, tylko że jesteście gdzieś też sam na sam. No i ja wam powiem, nie będę ukrywać, że za tym swoim chłopakiem obecnie tak teraz tęsknię, natomiast no, mam nadzieję, że za niedługo tak zobaczę i że po prostu będzie dobrze. Zobaczymy, jak to wszystko jakby potoczy się teraz z tym Szczecinem, no bo mnie teraz ten Szczecin ciekawi, bo ja jako 16-latka to byłam u tej pani i powiem szczerze, wtedy byłam przerażona, bo wtedy to tak
Jakiej pani? Bo ona mówi, że kogoś tam nie widziała 15 lat, tam 16 lat. Ale kim jest ta pani?
inaczej się patrzyło też na świat i tak dalej, no teraz to już jednak 8 lat, także do przodu, także zobaczymy, jak to będzie teraz.
8 lat jednak.
No i dostałam w ogóle cudowną paczkę od widza i patrzcie, co ja dostałam.
O!
W tej
Paczka od widza. Zajebiście, brakowało mi tego.
paczce były te takie maszkety, czyli słodycze. Kojarzycie te takie pieniądze do jedzenia? No to
Ja pamiętam, ale nigdy nie miałem pieniędzy, znaczy nigdy nie miałem pieniędzy do jedzenia z prostego powodu. Nie miałem pieniędzy prawdziwych, żeby kupić te pieniądze sztuczne. Także może raz w życiu jadłem. Tak gryza od kogoś dostałem, ale w moim dzieciństwie to raczej mało słodyczy jadłem. Później się uruchomiłem, jak już dostałem, jak już byłem trochę starszy. Nike, oddaj słodycze. Oddawaj fartucha. Masz tatuaż na przedramieniu?
Nie mam, ale planuję. Taki żarcik oczywiście. Nie, mam tutaj. Mam tutaj. I analogicznie mam tutaj. I tutaj. I tutaj, i tutaj jeszcze. I tutaj mam. I tutaj mam. I tutaj mam jeszcze. Człowiek.
Właśnie tego tutaj było, o ile się nie mylę, 200 ich
Ja nigdy tego nie jadam. Taki żelek czy coś. Nie, nie, to nie jest żelek, tylko to jest no taki sztuczny papier, taka masa cukrowa, ale to nawet nie wiem jak, nawet nie wiem w sumie jakby to nazwać. Trochę jakbyś tak jak Andrut, no trochę jak Andrut, ale też nie do końca. Też nie do końca, bo to jest takie bardziej nie jak opłata, bo patrz, to się wije, widzisz?
słodycze. Kojarzycie te takie pieniądze do jedzenia? No to
Taki trochę opłatek, trochę jakby wata cukrowa, słodki, no słodki opłatek, tak to powiem, tak to nazwijmy, no. Słodki w opór opłatek, no i elegancko.
właśnie tego tutaj było, o ile się nie mylę, 200
Nigdy nie miałem tych pieniędzy do jedzenia, bo nigdy nie miałem tych prawdziwych. No to prawda, to jest akurat, to jest prawda. Ja na przykład swoją pierwszą pizzę to zjadłem, tak pierwszą pizzę, żeby zjeść całą, bo tak, bo taka pizza jeszcze, żeby zjeść w pizzerii, to pierwszy raz w podstawówce, ale tylko dlatego, że był jakiś dzień chłopaka i coś takiego i wtedy była pizza, ale wtedy się <laughs> kurwa rozchorowałem i nie poszedłem do pizzerii, więc jak wróciłem razem z dwoma innymi kolegami, słodkie ciało Chrystusa, dokładnie, to jest ciało Chrystuska słodkiego, kochanego. No to wtedy jak wróciłem razem z dwoma kolegami, to był Damian i ktoś jeszcze, to wtedy nam zamówili pizzę. Później jadłem pizzę, jak miałem chyba z 13 lat. Może z ciałko Chrystuska, dokładnie. Może z... <laughs> Słodkie ciało Jezuska. Może z 15 lat. A później? Później to dopiero, nie wiem, jak już byłem taki starszy naprawdę, tak z 18, 19. Coś takiego. Wieki temu, ale jesteś niemiła. No, ale tak to właśnie wyglądało, że jakoś jak wszyscy na przykład, nie wiem, jedli zawsze na przerwach jakieś KBT, hot dogi czy coś, no to ja zawsze mówiłem, że nie, ja nie jestem głodny. Ja głodny nie jestem, albo zawsze kumple mówili, ty, idziemy dzisiaj na kepsa, jest piąteczek, idziemy na kepsa, ja, nie, wiesz co, ja wczoraj jadłem, albo nie, nie chcę mi się kepsa jeść. Mi się nie chciało kepsa jeść. Gówno. No, także kurczę wam powiem, że wiele było takich sytuacji. Nie wiem, jak tam u was sytuacja wyglądała, ale tak to niestety czasem wyglądało, no.
Ale pizza chyba tak najbardziej. Tak mi się wydaje. No, pizza. Jak na przykład, ale u mnie, ja mam w głowie tak zakodowane, że pizza to jest takie jedzenie, że przez to, że w dzieciństwie nie jadłem i przez długo nie jadłem i zazdrościłem trochę tej pizzy u znajomych, no to nie wyrzucam pizzy w ogóle. Nie wyrzucam. Następnego dnia dojadam czy coś. Nie było, jak nawet, jak bardzo rzadko, jak nie wiem, kebaba mi się nie chce dojeść i bardzo rzadko, bo często dojadam, to wyrzucam. Nie wiem, mogę frytków nie zjeść, mogę, nie wiem, hamburgera jakiegoś takiego dużego nie zjeść, ale jeśli chodzi o pizzę, to pizzy nie wyrzucam. To jest tak głęboko zakorzenione w mojej głowie, że nie wyrzucam. Dobra, nieważne. Teraz już na szczęście minęły te lata i tą pizzę sobie gdzieś tam można czasem zamówić. <laughs>
Ich tutaj było. No, nie wiem, ja to gdzieś czytałam, że było ich 200. W każdym razie ja wam powiem, no coś pięknego, cudownego, wspaniałego. Dostałam jeszcze żelki, dostałam w sumie 5 różnych opakowań żelek, czy to jakieś dżownice, czy to jakieś miśki i tak dalej.
O, ja żeleczki bardzo lubię. To jest, jakbym miał powiedzieć ulubiony swój słodycz, znaczy, ale właśnie słodycz, a czekolada. Czekolada to zaliczyłem jako słodycz. Inaczej. Lubię chipsy, lubię czekoladę i uwielbiam żelki. O, jak ja lubię żelki.
Także przy tej okazji też dziękuję serdecznie właśnie temu, kto podarował
Nieważne, lećmy dalej. O, mówiąc słodycz, no to właśnie są pianki, cukierki, lizaki, lizaków nie, cukierków takich cukierkowatych nie, pianek też nie, ale żelki.
te prezenty. Jeszcze chupa chupsy tam były, wiecie, te lizaki chupa chupsy, no po prostu prezent idealny będzie też właśnie na podróż, jakieś lizaki sobie tam wezmę po prostu, żeby tak jeszcze w tym pociągu jeść. No ja się trochę cykam, jak to będzie teraz z tym przejazdem tam, no cykam się, kurczę,
Właśnie, skończmy o jedzeniu, błagam. Nie, no właśnie, właśnie jedzenie jest fajne. Mati jadłeś czekoladę z żelkami, jadłem czekoladę z krakersami. Bardzo lubię połączenie słodkiego i słonego.
no cykam się.
Kwaśne, kwaśne, tak.
No, a z drugiej
Też tak, Mati, masz, że jak zjesz chipsy, to masz ochotę na czekoladę odwrotnie, po słodkim ciągnie cię na słone? To oczywiście, że tak. Jak najbardziej. Ja zawsze się śmieję, że ja mógłbym zjeść cały tort urodzinowy pod jednym warunkiem, że mógłbym obok mieć paczkę chipsów, którym bym zagryzał właśnie ten tort. Wtedy dałbym radę.
strony powiem Wam, że ostatnimi czasy zauważyłam jedną rzecz, która totalnie się różni
Biszkopty z żółtym serem. Zaraz się zażygam. I właśnie po tym komentarzu kończymy rozmawiać o jedzeniu, moi drodzy.
od tego, co było rok temu. Ja Wam pewnie opowiadałam, znaczy na bank opowiadałam Wam rok temu, że odmawiam właśnie tą nowennę pompejańską. Ja Wam powiem, wtedy odmawiałam tę nowennę pompejańską i praktycznie nie
Jest, moi drodzy. Doczekaliśmy się. Jest nowenna pompejańska.
było ani jednego dnia, żebym ja siedziała w domu. Dosłownie ani jednego dnia. Ja ciągle gdzieś jeździłam, ciągle się z kimś spotykałam.
Zjesz kiełbasa, potem czekoladę.
Tu mnie ktoś na spotkanie zapraszał, tutaj ktoś, tutaj jakiś widz, tutaj jakaś widzka, tutaj ktoś prosił mnie o poradę, tutaj jechałam do Warszawy, tu do Wrocławia, tu do
Nowenna. Jest nowenna, odcinek zaliczony. Tak, jak najbardziej. Jakby nie było nowenny, czegoś by mi brakowało. Ja bym poszedł spać smutny. Natomiast jest nowenna, W porządku, możemy lecieć dalej.
Krakowa, do Katowic. Naprawdę, ja na przykład w tych Katowicach wtedy bywałam no co drugi, trzeci dzień. Normalnie przynajmniej 2 razy w tygodniu, 3 nawet, bywałam w Katowicach, no bo ciągle jeździłam się z kimś spotykać, mimo że jakby nie miałam wtedy, wiecie, nikogo, w nikim nie byłam ani zakochana, ani po prostu cieszyłam się jakby swoją obecnością i obecnością tych bliskich.
I tu Kurosaku, odezwij się na Instagramie.
To teraz powiem szczerze, że teraz to ja mało kiedy ja wychodzę z domu i mnie to
No kasami, również odezwij się na Instagramie, pewnie, że tak. Bo później jak chcecie mi wysłać jakieś słodycze z innych krajów, albo chcecie mi jakąś paczkę wysłać, to się odezwijcie na Instagramie, ja wam podam paczkomat i tak dalej i później na live zrobię unboxing i będziemy wszystkiego próbować razem. To znaczy ja będę próbował, wy będziecie zazdrościć.
przeraża. Ja kiedyś normalnie non-stop wychodziłam spoza domu, a teraz non-stop siedzę w nim.
Gustawka jest, dzięki.
I wtedy ja pamiętam, jak ja wtedy tęskniłam za takim momentem, żeby posiedzieć w domu, żeby się przespać, a teraz już mam tego za dużo. I wiecie, i już jest w sumie sierpień, bo jest 2 sierpnia, a ja praktycznie mało gdzie byłam teraz właśnie,
Mogę ci gówno wysłać w paczce. Najpierw jak wyślesz najpierw siura na privie, no to wtedy ten. To wtedy możemy się dogadać.
powiem szczerze, gdzieś na wyjeździe.
Coś innego niż żelki, czy może być? Oczywiście, że może być. Pod warunkiem, że to nie będzie gówno Jakuba Michalskiego. Ani żadne inne, ani żadnej rzeczy, która jego jest.
Ten Szczecin to i tak jest jakiś hardcore. Zobaczymy, czy też dojadę nad morze, bo ta pani coś tam wspominała o morzu, ale nie wiem, w ogóle inna kwestia. Sam fakt
Co to za pani? O kim mówimy?
tej pogody mnie dobija, dlatego że sprawdziłam prognozę pogody i ma być naprawdę tragicznie. 90% deszczu, 70% deszczu, 60% deszczu.
Tak, tak.
No po prostu szczerze mówiąc, jestem troszkę rozczarowana, więc boję się, jak to będzie wyglądać. Wezmę sobie parasol jeszcze dla bezpieczeństwa, tak żeby
Ghost, czekam. Ameryka to jest najlepsza rzecz.
po prostu nie zostać później
Jak Szczecin nad morzem nie leży? Nie, no leży normalnie. Ja w Gdańsku mieszkam to do Szczecina mam przecież ile? Z 15 minut.
przemoczoną i tak dalej. Natomiast no zobaczymy, jak będzie. Troszkę mnie ta pogoda przeraża.
Chyba DeLoreanem, nie?
Mam nadzieję, że jednak Pan Bóg to jakoś tak
Ja ci mogę wysłać najgorsze angielskie jedzenie. O, dziękuję bardzo.
lepiej zaplanuje i no, że będzie jakoś tak lepiej. A no i w ogóle wiecie co, taka ostatnia mini historyjka. Ja miałam tą babcię Helenę i ja wam powiem, ona właśnie ostatnio teraz 30 lipca miała urodziny i no właśnie byłam wtedy na tym cmentarzu i powiem wam, że dzisiaj tak poszłam do ogrodu i patrzę, a liście tutaj są malin, takie wiecie, takie świeżo zakwitnięte, no mówię, a dobra, oberwę sobie.
Mhm.
I oberwałam sobie te liście malin i zrobiłam sobie z nich herbatę. Jak
Długo jeszcze będzie gadała? Nudno to jest. Ale patrz, ile podczas tego odcinka sobie mogliśmy porozmawiać. O jedzeniu, o żelkach.
Ludzie, wszystko ma swoje granice.
Powspominaliśmy sobie biedotę. Fajnie.
napiłam się łyka tej herbaty, to automatycznie
Minimu. Dziękuję za obrazkę. Pozdrawiam serdecznie.
wszystkie wspomnienia przeniosły się na moją babcię, bo moja babcia robiła właśnie takie herbaty liściaste,
Bakusiowacz, takie polskie, takie polecanie też można. Polskie. Polskie też można mi wysłać, oczywiście, jak najbardziej. Od polskich widzów z Polski również dostawałem paczki na paczkomat, więc jeśli ktoś chce coś wysłać, oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Na live sobie będziemy odpakowywać i możemy robić unboxingi, nie ma problemu.
wiecie, tutaj nazbierała pokrzywy, zrobiła z tego herbatę, tu nazbierała mięty, no to zrobiła z tego ten, tu nazbierała dziurawcu, no to zrobiła z tego herbatę, tu maliny i w ogóle.
Gdzie te duchy zmarłych? Bo ja czekam na te duchy zmarłych.
I powiem Wam szczerze, że jak napiłam się tej herbaty, to od razu przypomniała mi się moja
Petarda stoi po Republice Smakoszy? Oczywiście, że tak. Nieustannie, dlatego ja siedzę.
babcia. I powiem szczerze, że ja żałuję, że jej tutaj właśnie wśród nas nie ma, bo ja zamiast zrobić takie vlogi właśnie do Was, to bym to <laughs> robiła chyba dla niej takie ten... Kurczę, brakuje mi jej bardzo, że widzicie, jednak minęło 2,5 roku, odkąd jej tutaj nie ma, a mi cały czas jej brakuje i no. Natomiast właśnie z tej książki, właśnie o tych duszach w czyśćcu cierpiących, to właśnie tam jasno zrozumiałam, że trzeba coraz częściej modlić się za te dusze w czyśćcu cierpiące, bo potrzebują oni naszej modlitwy, a my często o nich zapominamy.
O.
Także kochani, tutaj
Ostatnie pół minuty. Scam.
taka mała przypominajka. Postaram się to zrobić właśnie dokładniejszy filmik o tych wszystkich jakby takich, nazwijmy to, objawieniach tych dusz czyśćcowych, chociaż to nie są objawienia, tylko jakby takie przejście z prośbą o modlitwę. Mam nadzieję, że to zrobię, że Wam będzie się podobać ten filmik i tą książkę Wam pokażę. A teraz, kochani, Wy się trzymajcie i wszystkiego dobrego Wam życzę. Ja lecę się pakować. Buziaki.
Dobra, moi drodzy, właśnie obejrzeliśmy 9 minut 26 sekund Nike. Film zupełnie o niczym. Miało być o wyjeździe. Tym wyjeździe tutaj przez 2 minuty mówiła o bilecie. Później 2 minuty powiedziała o kimś, że kogoś zna 15 lat i że nie zna. Później powiedziała o tym, że nie robi live'u z chłopakiem, bo ciągle pytają tego chłopaka. Później powiedziała, że dostała jedzonko i żelki. I na ostatnie pół minuty, żeby modlić się. No powiem wam tak, mimo wszystko jestem oczywiście Najce wdzięczny, ponieważ rozpoczęliśmy sobie w fajny sposób live'a. Fajny nie dlatego, że Najka, tylko fajny dlatego, że mogliśmy sobie porozmawiać o jedzeniu, a rozmowa o jedzeniu są oczywiście zawsze jak najbardziej fajne.